Matko Święta, co tutaj się wydarzyło? Bardzo szybko przeszliśmy dzisiejszej nocy od kocham Donalda Trumpa tak jak jeden heteroseksualny mężczyzna może kochać innego heteroseksualnego mężczyznę, przez gdzie się podział ten człowiek z dawnych lat, który chciał robić oszczędności, bombę pod tytułem Donald Trump jest w aktach Jeffrey'a Epsteina, aż po odwołuje wszystkie loty SpaceX na Międzynarodową Stację Kosmiczną. I to natychmiast. Zajęło to, nie wiem, kilka godzin i kilkadziesiąt tweetów Elona Muska, żeby przejść od największego przyjaciela i najbliższego współpracownika prezydenta Stanów Zjednoczonych do jego chyba największego wroga. Trump nie pozostał mu dłużny, no ale takich soczystych tweetów w stylu Donalda Trumpa w odpowiedzi na soczyste tweety Elona Muska się na razie jeszcze nie doczekaliśmy. No ale oczywiście wszystko jest przed nami, bo sytuacja jest dynamiczna. No to co się stało, że Elon Musk, który jeszcze kilka dni temu w Waszyngtonie odbierał złote klucze do Białego Domu, postanowił rzucić na swojego byłego już szefa najgorsze kalumnie, no i mało tego, postanowił stracić kupę forsy i być może zatrzasnąć sobie drzwi na upragnionego Marsa?
Pobierz aplikację SFD. Dołącz do wyzwania, które zmotywuje Cię do zdrowych nawyków. Wymieniaj punkty na nagrody.
Partnerem kanału jest XTB. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
STS Game Changer. Dwa gole przewagi i kasa na koncie. Przewaga bardziej.
Nowy numer magazynu Zero już dostępny. Zamów na magazyn.zero.pl.
Polubowne rozstanie najbogatszego człowieka na świecie z najpotężniejszym przywódcą na świecie było wzorcowe i cukierkowe, można powiedzieć. Elon Musk deklarował lojalność, Donald Trump chwalił Elona Muska. Co więcej, wszystko odbyło się zgodnie z prawem, czyli dokładnie po tych 130 dniach, które Elon Musk mógł na tym stanowisku przepracować.
I have given it to some, but it goes to very special people, and I thought I'd give it to Elon as a presentation from our country.
Thank you. Thank you.
Thank you, Elon.
Thank you.
Take care of yourself.
Thank you. You should see the lock. <laughs> The lock on this is amazing.
Ba, żeby nie było w ogóle żadnych wątpliwości, jak wzorcowa była ta współpraca, to obaj deklarowali przyjaźń i dalszą współpracę, jeżeli zajdzie tylko taka potrzeba.
And I'll continue to be visiting here and be a friend and advisor to the president. And I look forward to times being back in this amazing room. By the way, isn't this incredible? Look at this incredible
Jednak już wcześniej nie brakowało głosów, że to wzorcowe i cukierkowe rozstanie obu dżentelmenów takie wzorcowe i cukierkowe nie było i że choć faktycznie było to w ustawowym czasie, to jednak pewnie jakby ten ustawowy czas był dłuższy, to rozstanie nastąpiłoby przed końcem tego ustawowego czasu. Mianowicie wszyscy mówili o tym, że chodzi o oczko w głowie Donalda Trumpa, czyli tak zwaną jedną wielką, piękną ustawę. Tak nazywa się ta ustawa, która ma zrobić największe cięcia podatków w historii Ameryki. No i Donald Trump chce ciąć, Elon Musk też chce ciąć, ale zupełnie co innego. A co do tej ustawy, to mówił mniej lub bardziej otwarcie, no teraz oczywiście sądząc chyba, nie wiem, 27 tweeta ze wszystkich kilkudziesięciu, które napisał, że on przyszedł do Białego Domu po to, żeby zasypać dziurę budżetową. No a ta ustawa sprawi, że ta dziura budżetowa będzie zdecydowanie większa. Elon bez absolutnie żadnych hamulców, wręcz można powiedzieć kompulsywnie, wypatrywał starych tweetów Donalda Trumpa, które mówiły o cięciu wydatków budżetowych. No i retweetował je, pisząc, że nie może się zgodzić bardziej. A to zresztą nawet chodziło nie tylko o tweety Donalda Trumpa, ale wszystkich jego najbliższych współpracowników. No albo pisał, gdzie jest ten facet, który tak właśnie mówił. Te tweety pochodziły głównie sprzed kilkunastu lat, czyli z czasów, kiedy Donald Trump jeszcze nawet nie przyszedł pierwszy raz jako prezydent do Białego Domu. No ale faktycznie takich wpisów, jak się okazuje, było całkiem sporo. Donald Trump, jak wszyscy wiemy, do wstrzemięźliwych, szczególnie w mediach społecznościowych, nie należy, no i nie pozostawał Elonowi Muskowi dłużny. No ale tą swoją narrację najczęściej teraz uprawia na własnym portalu, czyli Elon Musk pisał na własnym portalu społecznościowym, a Donald Trump na własnym. No i możemy przeczytać mniej więcej tak. Nie mam nic przeciwko temu, że Elon zwrócił się przeciwko mnie, ale powinien był to zrobić miesiąc temu. To jeden z największych projektów ustaw, jakie kiedykolwiek przedstawiono kongresowi. To rekordowa obniżka wydatków, 1,6 miliarda dolarów i największa obniżka podatków, jaka kiedykolwiek była wprowadzona. Jeśli ten projekt ustawy nie zostanie przyjęty, nastąpi 68% podwyżki podatków i wiele innych rzeczy, które będą o wiele gorsze. Nie stworzyłem tego bałaganu, jestem tu tylko po to, by go naprawić, podkreśla Donald Trump. To stawia nasz kraj na ścieżce wielkości. Uczyńmy Amerykę ponownie wielką. No ale oczywiście na tym te posty się nie kończą. Ta wymiana jest coraz bardziej, powiedzmy, intensywna. Donald Trump pisze też, że Elon Musk tak naprawdę zdenerwował się o wycięcie go z projektu dotyczącego elektrycznych samochodów. No i koniec końców pisze, że Musk oszalał. Wydaje się, że ostatnio dosyć często Donald Trump twierdzi, że ktoś oszalał. No i pisze tak. Elon był wyczerpany, poprosiłem go, żeby odszedł.
Tak twierdzi, a wcześniej twierdził co innego. Odebrałem mu upoważnienia dotyczące samochodów elektrycznych, które zmuszały wszystkich do ich kupowania, bo nikt ich nie chciał. O czym Elon miał wiedzieć od miesięcy. No i on po prostu oszalał, pisze prezydent Stanów Zjednoczonych. No ale tutaj Elon Musk pisze, z kolei odpowiadając na ten post na swoim portalu, czyli na Xie, że to jest absolutnie nieprawda. No i co więcej, akurat Elonowi w sukurs przychodzi nie tylko nawet nie całkiem dawna pamięć wszystkich osób, ale też internet, no bo wśród osób, które absolutnie nie chcą elektrycznego samochodu, Donalda Trumpa wydawałoby się, że nie ma, a przynajmniej tak twierdziła jego rzeczniczka.
He's definitely going to buy one, but he'll take a look at it when it gets here later this afternoon.
Full retail?
<laughs> Yes, full market price, Kelly.
No i oczywiście można powiedzieć, że rzeczniczka skłamała, ale jak te akcje Tesli bardzo mocno spadły po tym, jak Elon Musk wstąpił do rządu, no to wszyscy pamiętamy taki piękny obrazek, jak Tesle wszelkiego rodzaju wylądowały na południowym trawniku Białego Domu, a Donald Trump zachwalał je w niebogłosy.
In a second, I'll start. I watch Secret Service go crazy.
<laughs> I mean, if you actually drove it around, it would really be wild.
Thank you. Whoa, that's beautiful. Wow.
No a problemem Elona Muska i Tesli było to, jak Donald Trump postanowił oclić cały świat, no i wtedy oczywiście spadły akcje samochodów elektrycznych jego współpracownika. No ale wtedy była to wielka zmasowana akcja, ale w tym momencie można powiedzieć, że była to zmasowana akcja samobójcza Elona Muska, dlatego że w ciągu kilku godzin, jak zaczął dość kompulsywnie tweetować, akcje jego firmy spadły o 14%. O cłach zresztą Elon Musk też tweetuje tej nocy. Mówi, że cła Donalda Trumpa spowodują recesję. No i tutaj też znowu pojawiały się takie informacje, jeszcze zanim zakończyła się ta jego kadencja, że cła też są jedną z kości niezgody między oboma panami, no bo właściwie pierwszą ofiarą ceł Donalda Trumpa, która straciła najwięcej, był właśnie Elon Musk i w ogóle amerykańscy miliarderzy. No ale cła cłami, a wróćmy do większej awantury, czyli tego, co było największą, wydaje się, kością niezgody między oboma panami, czyli jedna wielka, piękna ustawa, którą Elon Musk już zupełnie otwarcie w tych swoich tweetach nazywa jedną wielką, brzydką ustawą. No a Donald Trump twierdzi, że Elon Musk o tej ustawie i o planowanych cięciach podatków doskonale wiedział.
He knew every aspect of this bill. He knew it better than almost anybody. And he never had a problem until right after he left. And if you saw the statements he made about me, which I'm sure you can get very easily, it's very fresh on tape.
He said the most beautiful things about me. And he hasn't said bad about me personally, but I'm sure that'll be next. But I'm very disappointed in Elon. I've helped Elon a lot.
Elon z kolei twierdzi, że ustawy nie znał, bo tak naprawdę nikt nie miał szansy jej poznać, bo właściwie chyba nawet nikt nie miał czasu, żeby ją dokładnie przeczytać. Jak Donald Trump powiedział, że Elon nie powiedział o mnie nic złego, ale jestem pewien, że to będzie następne, no to akurat miał wiele racji. Ale do tych największych dział, które wytoczył miliarder przeciwko prezydentowi, za chwilę wrócimy. Przebrnijmy sobie tylko spokojnie przez te takie mniej osobiste, a bardziej nazwijmy to służbowe sprawy w związku Trump-Musk, które spowodowały chyba ten cały kryzys. No bo kolejny rozdział tej psychodramy może mieć realny wpływ na Polskę, a właściwie może nie na całą Polskę, ale na Polskę w kosmosie, czyli na Sławosza Uznańskiego. Ta misja, w której polski astronauta miał wziąć udział, już została trzykrotnie przełożona. Jeszcze wczoraj termin wylotu to był 10 czerwca. W tym momencie nie jest pewne, czy do tej misji dojdzie i czy w ogóle dojdzie do jakiejkolwiek innej. Dlatego, że kolejnym problemem w kontaktach miliardera z prezydentem była kwestia administratora NASA. Wśród tych wygrzebanych starych tweetów Donalda Trumpa, które retweetował Elon Musk, był też taki jeden, który mówił o tym, jakim wspaniałym administratorem NASA będzie Jared Isaacman, czyli przede wszystkim pilot, astronauta komercyjny, przedsiębiorca, ale, co w tej sytuacji najważniejsze, kolega Elona Muska i rekomendowany przez właśnie Elona Muska Donaldowi Trumpowi nowy administrator. No ale prezydent nagle się z tego wyboru wycofał, co oczywiście nie podobało się właścicielowi firmy SpaceX.
He wanted, and rightfully, he recommended somebody from that he, I guess, knew very well. I'm sure he respected him, but to run NASA. And I didn't think it was appropriate. And he happened to be a Democrat, like totally Democrat. And I say, look, we won. We get certain privileges, and one of the privileges, we don't have to appoint a Democrat. NASA is very important. We have great people.
No ale na tym niestety te wszystkie kosmiczne potyczki się nie skończyły, dlatego że Donald Trump napisał, że najprostszym rozwiązaniem, żeby zrobić wielkie oszczędności w amerykańskim budżecie, byłoby pozbawić kontraktów Elona Muska. Ten z kolei od razu zareagował i napisał, że w związku z taką propozycją prezydenta on natychmiast wycofuje ze służby statek Dragon. Kontrakty rządowe firm Elona Muska opiewają na mniej więcej 3 miliardy 800 milionów dolarów. To oczywiście pewnie byłyby spore oszczędności nawet dla rządu Stanów Zjednoczonych, no ale też spory kłopot, dlatego że wszystkie loty na Międzynarodową Stację Kosmiczną z amerykańskiej Ziemi są właśnie robione przez statki firmy SpaceX. No a ten najbliższy lot, który miał się odbyć, to była misja komercyjna, w której brał udział, czy będzie brał udział, czy miał brać udział, bo na razie tego nie wiadomo, polski astronauta. No i pytanie, co teraz? Jeżeli miałabym szczerze odpowiedzieć, to odpowiedź brzmiałaby, <laughs> że absolutnie nie mam pojęcia. Co więcej, nikt tego nie wie w NASA i nikt nie wie, jak bardzo poważnie można traktować te wszystkie wpisy Elona Muska. No ale lot komercyjny, czy w ogóle te misje na Międzynarodową Stację Kosmiczną to jest jedno, to jest duży problem. Natomiast może się pojawić jeszcze większy problem, mianowicie taki, że SpaceX miał wysłać ludzi na Księżyc w ramach misji Artemis 3. To Starshipem miała polecieć ta załoga.
Starbase. Woo-hoo. Rocket Garden. We are living in the future, the gateway to Mars.
Oni też mieli tam zorganizować transport na wymarzonego przez Elona Muska Marsa. I tutaj też na pytanie, co dalej, odpowiedź od każdego chyba będzie dokładnie taka sama. Nie wiadomo. No to mamy już opowiedziane bitwy o cła, bitwy o kosmos, bitwy o jedną wielką, piękną albo brzydką, w zależności od tego, kogo zapytać, ustawę. No to przechodzimy do tej bomby, którą Elon Musk spuścił, przy czym nie wiadomo, czy ta bomba tak naprawdę wybuchnie Donaldowi Trumpowi pod biurkiem Resolute, czy jednak wybuchnie gdzieś w siedzibie SpaceX, gdzie akurat będzie urzędował Elon Musk, czyli lista Epsteina. Donald Trump znajduje się w aktach Epsteina. To jest prawdziwy powód, dla którego nie zostały one upublicznione. Miłego dnia, Donaldzie J. Trumpie, napisał Elon Musk i dodał jeszcze od siebie: zachowajcie ten post na przyszłość, prawda wyjdzie na jaw. Elon, czy ty to napisałeś serio? Elon Musk miał już taką historię, że procesował się z kimś, kogo nazwał, no znaną postać, nazwał na Twitterze pedofilem. No i summa summarum sam w końcu przyznał, że on wie, że to nie jest prawda, ale nie mógł się powstrzymać, za co przeprasza. Więc teraz kaliber jest trochę inny, ponieważ w bardzo ciemne karty zamieszał prezydenta Stanów Zjednoczonych i teraz chyba zwykłe przepraszam, w sumie wiem, że to nieprawda, ale tak mi się jakoś napisało i nie mogłem się powstrzymać, to będzie trochę za mało. No i to jest taka sprawa, że nawet CNN mówi, że nie ma na to absolutnie żadnych dowodów, a jak wiemy, CNN niespecjalnie jest przychylne Donaldowi Trumpowi, mówiąc dość oględnie. Przypomnijmy tę aferę i właściwie szczegółowo ją opisałam w pierwszym numerze magazynu Zero, w związku z czym jeżeli ktoś ma ochotę, to może to przeczytać nawet w naszej aplikacji, bo tam jest. Dlatego nie będę tego wszystkiego całkowicie opisywać, tylko powiem pokrótce, na czym to polegało.
Miliarder amerykański Jeffrey Epstein, który kręcił się w towarzystwie tych najbardziej znanych i najbardziej bogatych Amerykanów, nagle okazało się, że prowadził bardzo dziwny biznes, mianowicie na swoją wyspę tych wszystkich znanych i bogatych zapraszał po to, żeby korzystali z uciech obcowania z osobami nieletnimi, mówiąc dość oględnie. I to było tak obrzydliwe, że amerykańskie media się oburzyły od prawej do lewej strony. Co więcej, okazało się, że w sprawę zamieszane są i takie podróże na tę wyspę mieli między innymi robić brytyjski książę Andrzej czy Bill Clinton. Zresztą tłumaczenia Billa Clintona w tej całej sprawie też są całkiem niezłe. Zaczyna się od tego, że no tak, oczywiście znali się z Epsteinem, ale nic złego nie robił nigdy, aż po latach Epstein pierwsze słyszę. Nie, no może tak podwoził mnie kiedyś samolotem, no ale nie, właściwie nie znam człowieka. To było dosyć ciekawe tłumaczenie.
Former presidents and a British prince are among those named in newly unsealed court documents that give more insight into the world of convicted sex offender Jeffrey Epstein.
Co do samego Donalda Trumpa, no to on nigdy tej znajomości nie ukrywał. Zresztą trudno by mu to było zrobić, dlatego że wszędzie można znaleźć jego zdjęcia. Ba, nawet nie tylko jego, ale jego i Melanii właśnie z Jeffreyem Epsteinem. No ale Epstein też był gościem w Mar-a-Lago, co zresztą uwieczniły kamery NBC. I być może nawet była to ostatnia impreza Epsteina w Mar-a-Lago, dlatego że też wiedzą publiczną jest to, że został stamtąd wykopany po tym, jak Donald Trump dowiedział się, że próbował Epstein tam molestować nieletnią.
Trump is seen talking to Epstein and another man as women are dancing in front of them. Trump alternates between dancing and pointing out women to Epstein and the other man and telling Epstein about the cameras.
Sprawa najpierw przestępstw, potem aresztowania, a koniec końców tajemniczego zabójstwa w więzieniu Jeffrey'a Epsteina odbiła się bardzo szerokim echem na całym świecie. Faktycznie do dzisiaj, choć miały być upublicznione te akta, upublicznione nie są. Czy będzie tam więcej znanych nazwisk? Prawdopodobnie się pojawią. Czy będzie na tej liście nazwisko Trump jako nazwisko klienta, który jeździł na tę wyspę? Tego nie wiadomo. Ale nie wiadomo też, czy jeżeli by to było prawdą, to czy Elon Musk miałby taką wiedzę. Dlatego też liberalne media nawet mówią hold your horses, poczekajmy, aż coś się wydarzy, to jest za grube. No dobrze, no to co teraz? Na temat tej twitterowej wojny w związku Trump-Musk wypowiadają się już właściwie wszyscy. Napisał o tym nawet polski minister spraw zagranicznych, który sam wszedł kiedyś w taki twitterowy spór z właścicielem platformy X, czyli ten Spór w sumie nie był twitterowy, tylko xowy. No dobrze, w każdym razie Elon Musk napisał Radosławowi Sikorskiemu kiedyś, że jest on małym człowiekiem. No i nie bez satysfakcji Sikorski odpisał mu: widzisz, duży człowieku, polityka jest trudniejsza niż myślałeś. No ale chyba najwięcej o Elonie Musku do powiedzenia ma były bliski współpracownik Donalda Trumpa, Steve Bannon, który odsiedział swoje w areszcie za to, jak został aresztowany za defraudację pieniędzy, które miały iść na ten słynny mur. Bannon był współpracownikiem podczas pierwszej kadencji Donalda Trumpa i wygląda na to, że chciałby zastąpić Elona Muska u boku swojego byłego pracodawcy, o którym mówi same dobre rzeczy, a o Elonie Musku mówi: mówiłem Trumpowi, że to jest bardzo zły pomysł, żeby się bratać z Elonem Muskiem. No a teraz sugeruje, że można sprawę bardzo szybko załatwić i po prostu Elona Muska jako obcokrajowca z kraju deportować. I już.
Because Elon Musk is illegal and he got to go too. Okay, you're going to ship these other people home. Let's start with the South Africans. Okay, and I got a couple other could go too, but he's illegal. Deport immediately.
No i nie zawodzi oczywiście też internetowy komentariat, który jak zawsze reaguje najszybciej. Są takie wpisy, <laughs> które są dosyć zabawne i pokazują, jak można bardzo łatwo pozbyć się z historii drugiego gabinetu Donalda Trumpa Elona Muska. Starymi sposobami, sprawdzonymi już nie jeden raz. Ale chyba mi się najbardziej podobał taki komentarz, że można by w zasadzie Elona Muska zastąpić zupełnie swobodnie jakimś innym amerykańskim miliarderem, zwłaszcza że Mark Zuckerberg już zmienił swoje poglądy dotyczące prezydenta Stanów Zjednoczonych, więc właściwie czemu miałby nie zmienić imienia i zastąpić Elona Muska u boku Donalda Trumpa? No a imię by zmienił po to, żeby prezydentowi było wygodniej, po co się przyzwyczajać do kogoś nowego. No ale nikt nie ma wątpliwości ani w świecie polityki, ani w internecie, że ten spór tak się po prostu nie zakończy, bo ani Donald Trump, ani Elon Musk nie lubią zostawiać ostatniego słowa komuś innemu. Elon Musk w swoim wysypie tweetów postanowił zapytać internautów, czy powinien założyć nową partię polityczną. No bo twierdzi, że jest jakieś 80% Amerykanów do zagospodarowania, którzy są pomiędzy partią demokratyczną a republikańską, no i czy w związku z tym on powinien coś z tym zrobić. Polityka być może jest, jak mówi Radosław Sikorski, rzeczą trudniejszą niż Elonowi Muskowi się wydawało, no ale on, tak jak wszystko, chce to uprościć, na przykład poprzez po prostu pytanie ludzi w internecie, co ma zrobić. Zresztą raz już tak zrobił i zadał pytanie, czy ma przywrócić konto Donalda Trumpa, po tym jak zostało 5 lat temu zawieszone prewencyjnie przez poprzednie władze Twittera. Odpowiedź brzmiała, że tak.
No i Elon Musk to konto przywrócił, tylko że Donald Trump w międzyczasie założył swoje media społecznościowe i z Twittera korzysta dużo rzadziej niż wcześniej. Dla dobra wszystkich, wydaje mi się. No w każdym razie bardzo jestem ciekawa, co Elon Musk zrobi, jeżeli z tej sondy też mu wyjdzie, że powinien założyć partię polityczną. Jakikolwiek wynik tej sondy by nie był, jedno, co dzisiaj możemy powiedzieć na pewno, to to, że eksperyment Donald i Elon w Białym Domu zakończył się kompletną katastrofą wizerunkową. I to moim zdaniem dla obu dżentelmenów. Bo wiadomo, że Donald Trump jest raczej małostkowy, ale zarazem wiadomo, że interesy przedkłada ponad takie drobne jakieś osobiste wycieczki. No ale wyjechanie z tekstem o tym, że znajduje się w aktach Epsteina i sugerowanie, że robił różne bardzo dziwne i absolutnie obrzydliwe rzeczy z osobami niepełnoletnimi, to jest zdecydowanie za dużo jak dla Donalda Trumpa. W związku z czym takie święta dziękczynienia, które widzieliśmy choćby w zeszłym roku, jak to, moim zdaniem już się więcej nie powtórzą.
Pobierz aplikację SFD. Dołącz do wyzwania, które zmotywuje Cię do zdrowych nawyków. Wymieniaj punkty na nagrody.
Partnerem kanału jest XTB. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Bonuseria. Zgarnij nawet 1000 złotych. Tylko w STS.
Nowy numer magazynu Zero już dostępny. Zamów na magazyn.zero.pl. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.